George chce zobaczyć postępy.
This is being excellent.
Niesamowite.
I'm being honest with you, Caesar.
Mówiłem żonie, że być może będzie musiała znaleźć Tessie inny dom.
I told my wife she may want to find another home for the dog where they can work with her. I can't believe they're not
Nie mogę uwierzyć, że się nie gryzą.
They were.
immediately like this.
They were.
You sure that's my dog?
Próbowały. To na pewno nasz pies.
<laughs> Something remarkable happened.
Kiedy zobaczyłem Cesara z Tessie, uwierzyłem w jego umiejętności.
When I came upon the scene and saw Cesar and saw the number of dogs and saw the number of people, I became a believer.
Nie miałem racji. Teraz będę pracował z Tessie, byśmy mogli stać się rodziną.
I was wrong, and now I'm committed that I will be part of working with the dog so we can be a family.
So what do you think you have?
Co tu macie?
We have a dog
Mamy psa,
that I used to say couldn't be outdoors, and she's outdoors, and she's behaving.
który nie mógł wychodzić, a teraz jest grzeczny.
But let me tell you what you have. You have an excited, anxious dog, and there is no calm, assertive leader.
Tak naprawdę macie lękowego, pobudliwego psa, któremu brakuje spokojnego przywódcy.
And that combination creates aggression.
To właśnie jest powód agresji.
And that combination creates frustration.
Do tego stwierdzenia, to twój pies, nie mój.
And that combination can also create, that's your dog, that's not my dog.
Oh, yeah, I've seen that.
Yes, but it's not the dog.
Ale wina nie leży po stronie psa.
It's the way that dog is being led in the environment.
Odpowiedzialny jest zawsze człowiek.
That's why I always say, it's not the dog, it's the human behind the dog. I wanted to show Miss Mary and George how their energy is affecting Tassie.
Chciałem pokazać im, jak ich energia wpływa na suczkę, więc dałem Mary smycz.
So I hand Miss Mary the leash. Okay, Miss Mary, just stay calm.
Dobrze, teraz spokojnie.
Just grab the dog, relax. No, no, no.
Okay. Oh no, that's mommy.
Yeah.
To mamusia.
Yeah, but that's
She's
Dlatego jest
excited
mommy.
pobudzona.
source.
She saw mommy.
No, she's so excited source.
Nie, poproszę smycz.
Watch, pass it to me, Miss Mary.
Jestem spokojny.
Calm. I'm taking direction, calm.
Prowadzę ją.
Look, I'm leading. I have Tassie in the right frame of mind, and just as I expected, when I handed the leash to Miss Mary, Tassie acted out.
Tak jak sądziłem, kiedy oddaję smycz Mary, Tassie wpada w szał.
It's not the dog, it's how the owners handle the dog.
To nie wina psa, tylko tego, jak sobie radzą z nią właściciele.
The first thing I have to do is get them over the fears from all the problems they had had over the years.
Najpierw muszę wykorzenić lęki, które powstały przez lata.
So this is one of the dogs that I do take with me.
Takie psy zabieram ze sobą na terapię.
This is the guys that, you know, she's at a level 10, we got to bring it down.
Wezmę ją do swojego ośrodka, a jutro zaczniemy od nowa razem z właścicielami.
So that's my suggestion for this case. I want to take Tassie to my dog psychology center and bring the owners back tomorrow for a fresh start.
Następnego ranka Mary i George biorą udział w terapii Tassie.
You and I, Mr. George, are going to go on a horseback ride.
George, pojeździmy sobie konno.
I decided to work with Mr.
Chcę zacząć z George'em, bo jako jeździec czuję się pewnie w towarzystwie koni, a to będzie miało wpływ na zachowanie Tassie.
George first because he's a horseback rider, so he feels more confidence around horses. His confidence will affect Tassie's behavior. Mr. George will see what's possible and take his mind off the past.
George zobaczy, co jest możliwe.
I asked Miss Mary to watch at a distance because I don't want her energy to get in the way.
Mary ma trzymać się z dala, żeby nie wpływała na psa.
Now she's never seen horses.
Nigdy nie widziała koni.
She's never seen horses?
No.
Okay.
No dobra.
Come on, Bodie.
The benefit of this is definitely, to bring you back into the horse and something that you're familiar, and at the same time to see a different behavior.
Chcę, żebyś znalazł się w znanej sobie sytuacji, ale jednocześnie zobaczył nieznane zachowanie Tassie.
She's calm, right?
It's calming her. Something that I would always think would make her wild
Jest spokojna, a myślałem, że to ją zdenerwuje.
Right.
is she's actually calm.
And she's off leash. She can easily take off.
Nie jest na smyczy, może uciec.
Yes, which is what we always feared.
Zawsze się tego baliśmy.
So we had an awesome, awesome horseback ride until Miss Mary came close to the horses.
Przyjemna przejażdżka skończyła się, gdy Mary podeszła do koni.
Shh, no, no.
No, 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 no.
Miss Mary, step back.
Mary, nie podchodź.
And that when hell broke loose.
Rozpętało się piekło.
Hey, step back.
Oh. Oh. Tassie, no.
Miss Mary, step back.
Mary, nie podchodź.
Oh, oh, oh. Tassie!
Cesar musi przekonać opiekunów Tassie, że najważniejsze jest ich podejście. Uczy George'a, jak przewodzić, zabierając Tassie na konną przejażdżkę i każe Mary trzymać się z daleka. Tassie jest grzeczna, dopóki nie widzi Mary.
No, no.
No, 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 no.
Miss Mary, step back.
Mary, nie podchodź.
No, no.
No, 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 no. Oh.
Step back.
Oh. Tassie, no.
Miss Mary, step back.
Ho, ho, ho. Tassie! Being on the back of a 1,200-pound animal with a dog lunging at its throat, it was a disaster waiting to happen.
Siedziałem na koniu, na którego rzucał się pies. Mogło dojść do tragedii.
Ho, ho, Tassie!
Miss Mary, step back. As soon as she got close, Tassie changed.
Kiedy podeszła Mary, Tassie się zmieniła.
Miss Mary, step back.
I wonder if it's me.
Może to moja wina.
I really do.
See, that's what I'm saying about that was a scary moment.
Właśnie o tym mówię. Najedliśmy się strachu.
Tassie lunged at the horses.
Tassie skakała koniom do gardeł, ale George opanował sytuację.
They got spooked. But Mr. George got it. He stayed calm, confident, and in control. It's definitely Miss Mary that I have to get through to.
Muszę dotrzeć do Mary.
But notice that she jumped when Miss Mary came closer.
Tassie wpadła w szał, gdy podeszła jej właścicielka.
I didn't think of that. I didn't think that would be a problem.
Nie sądziłem, że to może być problem.
Yep. It's definitely Miss Mary that is the issue in this relationship.
To Mary jest tu problemem.
George and Tassie are responding well.
George i Tassie dobrze reagują na terapię.
I want to work with Tassie on my own to see what I can get out of her, but I clearly have my work cut out when Miss Mary returned.
Chcę popracować z Tassie sam na sam, ale kiedy wróci Mary, nie będzie łatwo. Następnego dnia Cesar pracuje bez właścicieli.
So my goal yesterday was to help this family begin a new chapter in their life and for them to forget about the past.
Wczoraj chciałem pomóc tej rodzinie zapomnieć o przeszłości. Z George'em poszło dobrze, ale z Mary fatalnie.
It went really good with George, but it was absolutely a disaster with Mary. I want to see what this dog can do away from Miss Mary's energy.
Chcę poznać Tassie bez właścicielki.
This dog is bred to herd sheep.
Owczarki to psy pasterskie.
Hey, hey, the trick here is for her to herd the sheep and not attack them.
Muszą zaganiać owce, a nie je atakować.
Every time she goes to bite and not to herd, I have to correct her.
Muszę skorygować jej zachowanie.
Let me borrow that.
Daj mi to.
If Tassie learned to herd and not attack, it makes it very clear what I already know.
Jeśli nauczy się zaganiać owce, potwierdzą się moje przypuszczenia.
This is a great dog.
To wspaniały pies.
It just simply needs for her owners to just change.
Zmienić muszą się ludzie.
See, without Miss Mary around, I get more control.
Yeah. Watch what happened when the sheep gather and they stop.
Popatrzcie, co się dzieje, kiedy owce stają.
Look.
Tazi zwalnia.
See, it slows down.
Sama stanęła.
Look, she just stopped on her own. This is what she has learned.
Tego się nauczyła.
She has learned that when the sheep stop, the game is done.
Kiedy staje, wykonała zadanie.
She did her job. I'm done with Tassie. I did my job.
Tazi jest gotowa, ale Mary nie.
Tassie is ready. Miss Mary's not ready. This is where we are. This is my dilemma right now.
Co mam z tym zrobić?
What are we going to do? Tassie? Tassie, what are we going to do?
Co, Tazi?
She's a happy dog. I mean, this is a ranch dog.
Patrzcie, jaka radosna suczka.
Look at that. Oh, that's very good helper.
Grzeczna i pomocna.
We need that.
Mary i George wracają do ośrodka. Cesar prosi Mary, żeby szła z Tazi obok jego konia, konkwistadora.
Honey.
Horses are dumb, stupid animals.
Konie to głupie zwierzęta.
They are. They're dumb, stupid animals.
Tępe.
I know Miss Mary doesn't like horses, and she's scared of what happened the other day.
Wiem, że Mary nie lubi koni. Poprzednio najadła się strachu.
Miss Mary, stay back. I want to challenge her to face her fear and ask her to walk Tassie next to a horse.
Chcę, żeby zmierzyła się z tym strachem.
We just walk, Miss Mary.
Idziemy.
Come on. I hold the horse.
Ja poprowadzę konia.
Have you seen some of my shows?
Oglądałaś mój program?
Yeah. All right. So when the owners come, that's when it's the biggest problem for me.
Więc wiesz, że problemem często są właściciele.
Exactly.
Come on. She still hasn't seen that you have changed yet.
Ona jeszcze nie wie, że się zmieniłaś.
But we're giving you a more manageable dog.
Odzyskasz kontrolę nad psem.
Right.
Not that she's completely rehabilitated, but she's more manageable.
Nie zakończyła jeszcze terapii, ale łatwiej nad nią panować. Mary ma spokojnie prowadzić Tazi obok konia.
This is how it's supposed to feel.
Spokojnie, bez strachu.
Relax.
I did not know what to expect from Tassie before.
Tazi była nieprzewidywalna.
When she was close to the horses, she was lunging and carrying on and being crazy, and she wouldn't quit.
Rzucała się na konie, wpadała w szał, więc byłam zdenerwowana.
So I was a little concerned.
It's a challenge because you have to learn to stay at a certain energy, and that takes concentration.
To trudne i wymaga koncentracji, bo musisz mieć cały czas taką samą energię.
Right.
So obviously, you know, people get nervous and they want to quit, they want to stop, and they just want to get back to safety.
Ludzie się denerwują, chcą przerwać, ale właśnie wtedy mogę im pomóc.
But that's the moment that you get to help. Now, if you don't mind, Miss Mary, I would like for you to walk with the horse.
Mary, teraz twoja kolej.
Just grab the leash.
Chwyć smycz.
Cesar, she can do it.
Da radę.
Miss Mary is pretty apprehensive about that idea.
Mary nie jest przekonana.
I was really nervous, and I didn't want to do it, but George and Cesar were rooting for me.
Byłam zdenerwowana, ale George i Cesar wierzyli, że sobie poradzę.
You can do it.
Miss Mary, yeah.
All right.
Okay, come on, Miss Mary.
Dobrze, twoja kolej.
Very good. Right next to it.
Idź obok niej.
Very good.
Właśnie tak.
There you go. Right, that's the feeling right there, Miss Mary.
Bardzo dobrze, o to chodzi.
Can you feel it?
Yeah.
Czujesz to?
Yes. Enjoy the wind.
Skup się na wietrze.
The reason why most people move to California,
Ciesz się słońcem.
Right.
the sun.
Finally, she was able to let go of her fear and just walk her dog, and Tassie stayed calm.
Pozbyła się lęku. Po prostu szła ze swoim psem, a Tazi była spokojna.
I see Tassie's potential, and that's a huge step forward.
Widzę jej potencjał. To olbrzymi postęp.
It may seem like a small step, but it's actually a big breakthrough.
Niby mały krok, ale wielki przełom.
Without a doubt, Miss Mary was a tough lady to work with, but at least she found her strength to face her fear and lead her dog.
Niełatwo pracowało się z Mary, ale w końcu przełamała strach. Jeśli to samo zrobi w domu, Tazi będzie grzeczniejsza.
If she can do that at home, Tassie's going to be way better.